I potem rondo. I w rondo jest.
Ale nie, korwetta. Dobra, one już zmykają gdzieś. One się wystraszyły. Ja wystraszyłem dzieci. Siema, siema, witam was w kolejnym motovlogu na moim kanale. Dzisiaj robimy sobie kolejne wyzwanie, jak widzicie jest niedziela. Zero samochodów ogólnie, zły dzień do nagrywek wybrałem. Ale no co zrobić, jak dopiero teraz jest pogoda na nagrywanie. O 16 ma padać, mamy aktualnie godzinę 12, także mam parę godzin na nagrywki, także postaram się wam coś nagrać, a dzisiaj będziemy udawać obcokrajowca w Polsce, część 2. Dlaczego część drugą robimy w Polsce, a nie w Niemczech? Dlatego, że w niedzielę Niemcy spoczywają w pokoju. W Niemczech kompletnie nikogo nie ma, każdy spoczywa po pracy, także nawet nie chciało mi się jechać na miasto. Jak się skapnąłem, że to jest niedziela, a nie sobota. Także pomyślałem, aby pojechać do Polski, nagrać drugą część i co? I nagrywamy. Już nie będę przedłużać, będziemy szukać se ludzi.
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no loving, that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined.
Dobra, jedziemy na prawo, tam widać jakaś grupa ludzi jest. Ogólnie to jest dzisiaj bardzo wietrznie. Lipna pogoda jak nie wiem, znaczy no, niby 14 stopni, także nie taka lipa. Ale jest bardzo wietrznie, co tutaj się dzieje? Ludzie czekają. Pojadę na prawo z nadzieją, że znajdę tam ludzi. Za pierwszym razem jak to nagrywałem, to musiałem nagrać 40 minut, aby znaleźć te 4 osoby, także zobaczymy jak długo zejdzie mi to w niedzielę. Ogólnie powiem wam, że właśnie dzięki takim odcinkom człowiek staje się po prostu odważniejszy. Dobra, jadę sobie na prawo. Pewnie pamiętacie to miejsce, gdzie tą panią spotkałem, co tak dobrze gadała po niemiecku. No co?
5 minutes later.
No co ona robi?
A few moments later.
O Boże, szukała biegu chyba. Szukała biegu. No to nieźle. Ale już zbierają się chmury, pewnie jak widzicie. Halo, gdzie jesteście ludzie? Ojeju, kurde, dlaczego nie wyleją tutaj asfaltu? O, tutaj pani chciała wyjechać. Nie ma tej pani, co dobrze gadała po niemiecku, niestety. Niestety, nie tym razem. Podbić tutaj na lewo.
Entschuldigung, wissen Sie vielleicht, wo es nach Deutschland geht? Okay. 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 Może. No dobra. Nie wie. No to nie wie. Dobra, teraz zobaczę moją tablicę polską. O, to spoko. Ale będzie burza. Będzie burza. Ale żem trzapnął tą szybką, kurde. Czemu on nie wie, gdzie są Niemcy? Kurde, odpina mi się. Może ktoś w parku będzie. Że no do parku na pewno nie wjadę, ale... No zobaczymy. Bo ogólnie to mamy już prawie 10 tysięcy subskrypcji, także możecie mi pisać jakieś, kurde, nie wiem, specjale, które byście chcieli zobaczyć na moim kanale. Co się patrzyli na mnie, kurde. Jak na UFO jakieś. Pojadę koło szkoły, może ktoś będzie. Chociaż w niedzielę wątpię, że komuś by się chciało iść do szkoły. Ale no nigdy nie wiadomo. Nic a nic, zero ludzi. Musiałem stanąć, bo mikrofon mi się źle ułożył i teraz mam inaczej ustawiony, także mam nadzieję, że i tak, i tak będzie dobry dźwięk. Jechać tam prosto. Kurde, będzie przechodzić. Boże. Tak to na parkingu bym się zatrzymał. Już wiem chyba, gdzie pojadę. O, Biedronka otwarta, że tak dużo ludzi tam. O co chodzi? W tunelu nie skorzystać. Boże, dajcie mi ludzi, ja z jakichś... Do tego... Jakiś szczur na mnie szczekał. No, jeszcze bliżej, wiecie. Dobra, jadę na prosto i skręcę na prawo, bo tam idzie jakaś grupa. Chcę wykręcić, bo tam chciałem się zatrzymać, ale nie wyhamowałem trochę. Także jedziemy z powrotem. Ten pan przechodzi przez pasy. Boże, nikogo nie ma, no. Ej, bo to mnie już zaczyna trochę wkurzać. Jadę tutaj z nadzieją, że kogoś znajdę. Fajna droga. W Polsce właśnie, kurde, budują te drogi, budują. Cały czas nowe drogi są, ale jakby raz chociaż nie mogli zrobić porządnej drogi. Chociaż raz, porządną drogę bym chciał tutaj.
Entschuldigung, sprechen Sie vielleicht Deutsch? Bisschen? Wissen Sie vielleicht, wo es nach Deutschland geht?
Tak?
Nach Deutschland.
Aha, okej. To trzeba tak, w tą stronę.
Mhm.
Potem tu jest Kirche, to
Geradeaus.
geradeaus, tak, geradeaus. Und ND i links
Mhm.
są te szlabany, nie wiem jak.
Mhm. Ja, ich weiß, was Sie meinen.
I potem jest ten rondo.
Mhm.
I po tej stronie będzie Lidl, jak się jedzie przez te szlabany, nie?
Mhm.
Lidl i potem rondo i w rondo to jest ten rechts, tak?
Rechts.
Rechts i geradeaus i potem links i już Grenze.
Mhm. Okej. <laughs> Gut, danke schön. No ta pani nie była taka zła w sumie, no. Starała się, ale nie, korwetta. Ja ją kiedyś widziałem. Ona jest taka głośna jak odrzutowiec. Ej, ale dobra, powracając do tematu. Sorry, że tak przerwałem, ale powracając do tematu, no to ta pani już starała się. Wiedziała jakieś tam podstawy, także jest gites. Możemy zaliczyć to do osoby, która umiała po prostu niemiecki, chociaż trochę. Mam pomysł. Wykręcam. Wezmą mnie za pedofila chyba. No trudno. Jak tu wjechać? Dobra, wjadę tędy. <clears throat> Ale to było ciężkie do wykonania. Kurde, wezmą mnie za pedofila, mówię wam. Tam są ludzie jacyś na drugiej stronie. Także boję się trochę podbić do tych dziewczyn. Dobra, kurde. Czego się nie robi dla widzów, no. Nie no. Palenia gumy bym nie zrobił dla widzów jedynie. <laughs> Ło, w drzewo bym wjechał. Kurde, nie no, serio się boję podejść. Dobra, one już zmykają gdzieś. One się wystraszyły. Ja wystraszyłem dzieci. Dobra, ale to jest jeszcze lepsza okazja, aby do nich podbić. Patrzcie. Kurde, za późno. Patrzcie, one już się boją. Co ja robię? Tam jacyś młodzi na parkingu są, dobra. Jedziemy tutaj do Mili. Pewnie się wystraszą. Powiem wam, że się trochę boję.
Sorry? Weißt du vielleicht, wo es nach Deutschland geht? Verstehst du vielleicht Deutsch? Nein? Okay. Und deine Freunde? Okej. No trudno się mówi. Okej, nie chcą ze mną gadać. Dobra, powiem wam, że tutaj na tej ulicy jest dużo osób, także można podbijać. Nie obraźcie się, jeśli ten odcinek byłby krótszy trochę od poprzedniego, ale kurde, musicie zrozumieć, że jest dzisiaj niedziela i tak po prostu dużo ludzi nie wychodzi z domu jak w ciągu tygodnia. Bo w ciągu tygodnia to wracają z pracy i w ogóle. A tak no to odpoczywają po prostu od pracy, no nie? Pewno grillują, do kościoła idą i takie sprawy. Entschuldigung, sprechen Sie vielleicht Deutsch? Sprechen Sie vielleicht Deutsch? Ah, ich kann kein Englisch. Kein Deutsch? Okay. Bisschen? Also,
Nach Deutschland? Słuchajcie, do Niemiec jak się dojedzie?
Wow, dojedzie prosto.
No, gdzie, jak? Tam?
Nie, jakby dojechał, rondo będzie.
Aha.
Rondo.
mhm.
Ring?
I w prawo.
Rechts, ja?
Mhm.
I cały czas prościutko, na rondzie prosto.
Geradeaus, geradeaus.
Ganze Zeit.
No, non stop.
Ja, Ring?
Mhm.
Rechts, geradeaus.
Okay. Und dann komme ich nach Deutschland einfach.
Prosto na Niemcy. Ja, ja, ja.
Nie, później już tam będzie jeszcze w prawo taki, ale to już będzie pokazane.
Aha.
Okay.
Będzie znaki będą. Za przejazdem kolejowym, za tą rzeką dopiero będzie.
Aha. Odra? Nie, nie Odra.
No to jest jakieś, no Odra, no, ale to tam troszeczkę się przyjdzie i dopiero będzie w prawo.
Odra, tak? No. Aha. Geradeaus und zweite rechts.
Mhm.
Ja?
Ja.
Ring, rechts, gerade, rechts.
Okay.
O, tam będzie dwa, ring to Zwein, Wein, tam będzie później jeszcze też ring, ale cały czas prosto.
Ja? Jeszcze tak?
Mhm.
No.
Geradeaus einfach.
Ja?
Okay.
No.
Gut, danke schön. O, no tutaj próbowali też tłumaczyć, no. Można też zaliczyć oczywiście. Nie będę skąpy, już zaliczę, bo się starali, no nie? Spoko tacy ludzie są właśnie. Najpierw myślałem, że bardziej mnie tak odrzucą trochę, że nie odpowiedzą nic, bo tak dziwnie się patrzyli. Ale jednak coś próbowali wytłumaczyć. A ja tak już szybko chciałem odjechać, bo się bałem, że ten dziadek właśnie zobaczy moje tablice polskie. Dlatego jak najszybciej chciałem pojechać stamtąd.
Entschuldigung, sprechen Sie vielleicht Deutsch? Nein? Okay. Also, ich weiß nicht, wo es nach Deutschland geht. Ah, okay. Schade. Nein, leider nicht. Nur Deutsch. Okay.
Nie pomogę.
Alles gut. Okej, ludzie, ja już muszę się z wami p***ć niestety, bo rozładowała mi się kamerka. Także teraz podkładam wam głos i słuchajcie, przepraszam was, że ten odcinek był trochę krótszy, że do mniej ludzi podbiłem, ale po prostu było... No było po prostu mniej ludzi na ulicy, bo jest niedziela, także trzeba to zrozumieć. I obiecuję, że następny odcinek będzie trochę dłuższy, chociaż nie wiem jeszcze jak ten odcinek utnę. Także zostawcie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję, wbijajcie do grupy na Insta oraz siemano. Widzimy się w następnych motovlogach.